Najlepsi partnerzy dla zodiakalnej wagi. W tym nagraniu o najfajniejszych dopasowaniach partnerskich dla wagi i dosyć spontanicznie powiem, ponieważ sobie nie zaplanowałam, nie zanotowałam wcześniej, kogo wymienię. I tak troszkę nietypowo, w przypadku wagi często druga waga jest bardzo fajnym dopasowaniem. Wagi obydwie potrzebują partnera i nieźle ze sobą działają. W ogóle waga jest znakiem, który bardzo dobrze tworzy relacje z innymi ludźmi. Jest nastawiony na tworzenie relacji i mogłabym powiedzieć, że waga z prawie każdym znakiem stworzy relacje umiejętnie, jeżeli inne aspekty horoskopu tutaj coś takiego sprzyjającego nam dają. Baran jest opozycją wagi i jest też niezłym partnerem dla wagi, ponieważ jest tak iskrzy, jest tak no, konkretnie, jest ciekawie. Baran i waga się wzajemnie dopełniają, więc dałabym je tutaj. Bliźnięta i wodnik. Z jednej strony jest to trygon, więc wszystkie te znaki są powietrzne, ale ciągle jak obserwuję związki w otoczeniu, to dwie wagi razem fajniejsze. Wagi z ognistymi znakami, czyli waga z lwem, waga ze strzelcem, całkiem fajnie to potrafi działać. Widziałam też związki wag i byków i widać, że połączyła je ta Wenus, która rządzi jednym i drugim znakiem, ale te znaki są jednak zupełnie inne i z mojej perspektywy powietrze i ziemia to nie jest zazwyczaj zbyt dobre dopasowanie. Chociaż zdarzają się dobre związki też i takie. Chętnie poznam Wasze doświadczenia.